Co do błota, nie bójcie się, bo to błoto zdrowotne i lecznicze. Co prawda, umyć się z niego, no wiadomo, że nie jest takie proste, bo w końcu jeśli wskoczymy, skoczymy cali, cali do basenu, mamy i włosy, i uszy, i oczy, i zęby, wszystko w błocie. Frajda z tego jest po prostu niezmierna, umyć się już trochę gorzej, ale zdjęcia, powiem wam, bezcenne, naprawdę. Zatem wszyscy, którzy macie telefony z aparatami, aparaty bez telefonu, wszyscy wy szykujcie się na fantastyczne zdjęcia. Wołajcie jeszcze wszystkich znajomych, wszystkich tych, którzy być może jeszcze nie mieli okazji znaleźć się na Festiwalu Błota. Niech wiedzą, że to jedyna taka impreza w Europie. Na taką skalę, z taką radością i frajdą przeprowadzona właśnie w Chudowie. Wszyscy z Państwa zaproszeni są po pierwsze do błota, po drugie do wspólnej zabawy, po trzecie namówcie całą resztę świata, żeby się tutaj pojawiła i za chwilę rozpoczniemy nasze konkurencje. Wśród tych zabaw, które tradycyjnie urządzaliśmy, były tradycyjnie bieg w błocie. No, niełatwa konkurencja, nawet jeśli wydaje Wam się, że biegacie maratony. Po drugie, zapasy w błocie. Tutaj też pole do popisu, z błotem trzeba się zmierzyć, z ludźmi w drugiej kolejności. Po trzecie, skok ze stylem. Stylowy skok do błota to również konkurencja. I przy okazji jeszcze może znajdę coś, co będę miał chwilowo w niespodziance, jako w zanadrzu, żeby zaskoczyć tych, którzy będą chcieli się bawić. Dla dzieciaków osobny basen, przypominam, dla dzieciaków basen nieco płytszy, żeby było bezpieczniej. Dla dzieciaków również będziemy mieli konkurencję, o nich wszystkich mówić będę wam do, za chwilę. Tak więc jeszcze raz zapraszam na ósmy Festiwal Błota. Chwila rozgrzewki, zaraz będę was wyganiał z basenu, bo rozpoczynamy nasze konkurencje sportowe. Jeśli ktoś chce się w tej chwili rozgrzać w błocie, no dobrze, trzy minuty, trzy minuty i można. Za chwilę zaczynamy, a przy okazji przypomnę, że do naszej zabawy będzie przygrywać muzyka, żywa muzyka winylowa, co się dzisiaj już coraz rzadziej zdarza. Ta muzyka winylowa to sprawa D J Misia. Właśnie on będzie nam przegrywał co nieco za chwilę. A teraz, moi Państwo, jeszcze moment przygotowań. Zdecydujcie się, czy wskakujecie już teraz, czy później. Kąpielówki mile widziane. Fajnie by było też mieć jakieś okulary, ale nie zwykłe do noszenia, tylko takie do pływania. W razie gdyby ktoś chciał na przykład zanurkować całą buzią i całą głową, całym się znaleźć pod błotem. Ósmy Festiwal Błota rozpoczęty. Dzień dobry, witajcie. Ja jestem Paweł Zięba, znacie mnie chyba dosyć dobrze. Ja was również, tak więc tutaj w Chudowie wiecie, że możecie spodziewać się dobrej zabawy. Gdyby ktoś jeszcze był głodny i spragniony, ostatnie chwile, żeby uzupełnić stan pokarmu i stan nawilżenia gardła. Zaraz wracamy do basenów i rozpoczniemy naszą konkurencję w błocie. Witajcie.
Jak tam teraz? S, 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 S. Teraz. Teraz.
Moi drodzy, na temat błota można mówić naprawdę wiele. Błoto to jest coś, z czego słynie Polska i to od przynajmniej stu, nie zaraz, prawie dwustu lat. Już Napoleon, kiedy wybierał się na Rosję, twierdził, że w Polsce te błota są po prostu niemożliwe. Były tylko troszkę lżejsze niż syberyjskie mrozy. No, no cóż, zdarza się tak, że błotko potrafi uprzykrzyć nam życie. Nie jeden z nas zakopał się samochodem w błocie, nie jeden z nas kiedyś się, że tak przepraszam, powiem, prosto wybłocił twarzą prosto w, w ziemię. Ale dzisiaj to błoto będzie miało zupełnie inną postać, zupełnie inny, inny wymiar. Słuchajcie, moi drodzy, zaczynamy za chwilę konkurencję. Wszystkich z was, którzy teraz taplacie się w basenie, muszę na chwilę wyprosić. Chodźcie, chodźcie, opróżnijcie basen. Na razie basen musi zostać opróżniony, więc chodźcie, moje potwory, wskakujcie na chwilę. Ciekawy jestem, czy rodzina by was poznała w tych <laughs> nietypowych, że tak powiem, kreacjach. <laughs> Chodźcie, chodźcie i od razu zapowiadam, że jednak większość naszych konkurencji będzie damsko-męska. Niestety. Będzie jedna mieszana, już teraz zdecydowaliśmy, więc przygotujcie się na pracę zespołową. Chodźcie zdechłaki, chodźcie. Wiem, że błoto borowinowe to jest coś, co strasznie wysysa energię z człowieka. Tak się składa, że ktoś, kto biega maratony, nie potrafiłby przebiec kilku okrążeń w tym baseniku, więc trzeba być dobrze przygotowanym kondycyjnie, żeby sobie tu poradzić. I teraz tak, zasady użytkowania basenu.